Witam w czwartek pierwszego kwietnia. Krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów i czerwcowej serii kontraktów. Na WIG-u w skali tygodniowej rzeczywiście trudno w tej chwili wprowadzać jakieś nowe wątki. Tutaj tym wydarzeniem jest kolejna obrona strefy pięćdziesiąt sześć pięćset czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt, strefy wzmocnionej w postaci tej wewnętrznej linii trendu. Tak więc dopiero wybicie tej ewidentnie respektowanej zapory popytowej wygenerowałoby nam sygnał słabości. Na WIG-u dwadzieścia w skali dziennej jeszcze lepiej ta konsolidacja tutaj nam się prezentuje. Oczywiście trzeba wspomnieć o ostatniej obronie strefy wsparcia tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć. To jest zdecydowanie nasz punkt odniesienia, jeśli chodzi właśnie o takie liczące się zapory popytowe FIBO. Strefa z punktu widzenia właśnie metodologii tworzenia węzłów bardzo charakterystyczna, wyznaczona na bazie kilku istotnych zniesień wewnętrznych. Tutaj wręcz podręcznikowo prezentuje nam się ta technika grupowania zniesień. Powróciliśmy, to jest też istotna kwestia, powróciliśmy w okolice strefy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, węzeł Dinapolego, więc zniesienie trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, górna median line, no i kłopoty z pokonaniem tej lokalnej zapory podażowej. Gdyby to się udało, no to biorąc pod uwagę i z jak ciekawym, charakterystycznym węzłem mamy do czynienia, no, prawdopodobnie indeks zacząłby podążać w kierunku węzła dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące trzydzieści dwa. Tą strefę cały czas traktujemy jako górne ograniczenie trendu bocznego. Kluczowym oporem niezmiennie pozostaje z kolei obszar dwa tysiące sto piętnaście do dwa tysiące sto trzydzieści pięć wyznaczony na bazie układu średnioterminowego symetrycznego A B C D. Na tym podstawowym filarem konstrukcyjnym jest zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem całej bessy zapoczątkowanej w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Zobaczmy kontrakty, skala sześćdziesięciominutowa. No, tutaj z, Ukształtował nam się ostatnio układ X, A, B, C, D. Idealnie punkt zwrotny wypadł w przedziale cenowym wyznaczonym na bazie projekcji wspomnianej struktury cenowej. Silna reakcja ze strony kupujących. No ale wczoraj kłopoty z przełamaniem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Strefa wytyczona w oparciu o zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem tej ostatniej fali spadkowej w okolicy górna median line. Dla mnie bardziej charakterystycznym obszarem cechującym się na pewno większym poziomem wiarygodności jest ten węzeł tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. No i już ten wątek wprowadzałem w ostatnich komentarzach. Gdyby udało się bykom pokonać sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem, to od razu moglibyśmy zacząć też analizować wykres w, w odniesieniu do potencjalnego układu A, B, C, D, właśnie zwracając w pierwszej kolejności uwagę tutaj na strefę siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa, gdzie już pierwsze wzmocnienia wynikające z opisu tej formacji plasują się. Także to jest dla mnie kluczowe, pomimo że no, rynek ma ewidentnie problemy z wybiciem sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem, to dla mnie kluczowym takim oporem, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym, jest węzeł tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa. No, trzeba też wspomnieć na pewno o wybronionym wczoraj wsparciu. Wspominałem o tym klastrze popytowym tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa. Sugerowałem, gdy rozwijał się ruch spadkowy, że no, trzeba liczyć się tutaj z jakąś reakcją ze strony kupujących, no bo i jedna linia M L, druga median line, silne zniesienie trzydzieści osiem i dwa. Przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym ta strefa prezentowała się, czy też nadal prezentuje się dość wiarygodnie. Tutaj się ukształtował lokalny punkt zwrotny, kontrakty tak trochę bez, bez wigoru poruszają się teraz, czy też podążają w kierunku sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem. Natomiast dzisiaj rano w, w opracowaniu porannym wspominałem, że gdyby doszło do przełamania tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa, to również moglibyśmy z powodzeniem na wykres spojrzeć przez pryzmat układu, tym razem prowzrostowego A, B, C, D i projekcje takiej formacji wypadają dokładnie w korytarzu tysiąc dziewięćset piętnaście tysiąc dziewięćset osiemnaście, gdzie także plasuje się zniesienie pięćdziesiąt procent tej ostatniej podfali wzrostowej. Czyli tak naprawdę niezależnie od kierunku kolejnej podfali cenowej, no, prawdopodobnie ukształtuje nam się niedługo też formacja harmoniczna, tak jak z taką mieliśmy do czynienia właśnie tutaj gdzie popyt zareagował, czyli przypomnę X, A, B, C, D. Tak jak pisałem dzisiaj rano, to jest dla nas dobra, dość pożądana sytuacja, jeśli możemy sobie też zaimplementować jakiś układ harmoniczny, bo wtedy generowane klastry cenowe po prostu wykazują się większym poziomem wiarygodności, jest więcej projekcji, więcej, więcej zniesień i, i, i wydaje się, że rynek no, częściej reaguje po prostu w odpowiedni sposób w tego typu przedziałach cenowych, czyli w, tu w rejonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa należałoby spodziewać się wzrostu presji podażowej. Jeśli taki mechanizm by nie zadziałał i bykom udałoby się pokonać tak ciekawy i wzmocniony dodatkowo opór, oczywiście trzeba by było podejść do tej kwestii elastycznie, raczej zakładając możliwość kontynuacji wzrostów, nawet z opcją powrotu wtedy do tego górnego ograniczenia, czyli dwa tysiące dwadzieścia osiem do dwa tysiące trzydzieści pięć. I ta sama narracja dotycząca strefy tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Tu nam się utworzyło rzeczywiście w tej chwili stosunkowo silne wsparcie techniczne, no bo i zniesienie pięćdziesiąt procent i projekcje hipotetycznego układu A B C D symetrycznego, więc gdyby popyt tutaj nie zareagował i doszło do wybicia omawianej strefy, jednoznacznie jest to sygnał słabości i raczej zapowiedź kolejnej podfali spadkowej. Zobaczmy indeks DAX, który no, jest nieprzeciętnie silny w tym momencie. Rzeczywiście popyt tutaj z ogromną determinacją kreuje wydarzenia, więc pokonanie strefy czternaście sześćset pięćdziesiąt dwa, czternaście siedemset, wybicie tej górnej linii, no i mamy kontynuację ruchu. I tutaj o kilku nowych kwestiach będę chciał dzisiaj powiedzieć, jeśli chodzi o indeks niemiecki, no bo łatwo sprawdzić, że w korytarzu cenowym piętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt dziewięć, piętnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa wypadają silne zależności układu A, B, C, D. Jest tutaj spełniona zależność zero siedem osiem sześć A B równa się C D, czyli jeśli długość fali A B pomnożymy przez taki podstawowy współczynnik siedemdziesiąt osiem i sześć, to otrzymamy długość fali C D. Dodatkowo mamy zniesienie zewnętrzne. No i najważniejsza kwestia jest związana z tym, że jeśli weźmiemy pod uwagę ten lutowo-marcowy, tą lutowo-marcową wyprzedaż, to w okolicy omawianego klastra podażowego wypada także zniesienie sto dwadzieścia siedem i dwa. Szkoda oczywiście, że nie grupuje się to idealnie gdzieś w tym korytarzu piętnaście czterysta sześćdziesiąt dziewięć, piętnaście pięćset pięćdziesiąt dwa. Wtedy mielibyśmy naprawdę wybitnie silną zaporę podażową, ale ja traktuję tutaj cały ten rejon jako potencjalnie istotny opór techniczny, więc to jest jakaś tutaj możliwość, zapowiedź wzrostu presji podażowej i na ten obszar chciałbym zwrócić uwagę. Natomiast to test takiej tak nawet charakterystycznej strefy no, nigdy nie jest decydującym sygnałem, sygnałem odwrotu, sygnałem sprzedaży. Ja uważam, że no, musi pojawić się jakaś dodatkowa, dodatkowe wskazanie świadczące o wzroście presji podażowej, żeby uznać, że być może na, na rynku odwróci się trend, odwróci się sentyment i podaż w tym przypadku przejmie inicjatywę. Na obecnym etapie wydarzeń powrót indeksu poniżej czternaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa, czternaście tysięcy siedemset traktowałbym jako przynajmniej taki wstępny sygnał słabości, no ale proszę zwrócić uwagę na ten klaster czternaście dwieście czterdzieści trzy, czternaście trzysta trzy. No wręcz, wręcz podręcznikowo grupują nam się tutaj najsilniejsze zniesienia, z jakimi możemy mieć do czynienia, czyli dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, więc to jest również tak zwany węzeł Di Napolego, dolna linia kanału, bardzo charakterystyczna strefa i tak naprawdę trudno utworzyć silniejszą zaporę popytową, posiłkując się techniką grupowania zniesień, więc w tym kontekście wybicie tak charakterystycznego przedziału no, byłoby już ewidentnym świadectwem zmiany sentymentu na rynku, co zapowiadałoby być może po urzeczywistnieniu się takiego wyłamania no, większą, jeszcze większą aktywność ze strony sprzedających. Więc na razie bardzo ciekawa sytuacja, popyt ma przewagę, indeks DAX zbliża się do arcyciekawego oporu technicznego. Zobaczmy krótko S and P, bo dzisiaj będę chciał przypomnieć również indeks Nasdaq, o którym ostatnio niewiele mówiłem, więc na S and P bez istotnych na razie wskazań. Wydarzenia rozgrywają się w okolicy lokalnego oporu trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, cztery tysiące dwanaście. No, nie jest to na pewno jakaś bardzo charakterystyczna zapora podażowa, o tym wspominałem w ostatnim komentarzu. Mówiłem też także o tym, że ten układ X, A, B, C, D z projekcjami, układ prospadkowy z projekcjami wypadającymi w okolicy trzy tysiące dziewięćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt. No, trudno już się nim tak naprawdę posiłkować. Rzeczywiście mieliśmy akcent podażowy, no ale biorąc pod uwagę charakter tej struktury cenowej, no podaż powinna w zdecydowanie bardziej jakiś dynamiczny, transparentny sposób zamanifestować swoją obecność. No, ruch był, szybko popyt zorganizował taką akcję ratunkową, w efekcie czego mamy nowe maksima cenowe, no i w tej chwili testujemy lokalny opór techniczny, więc z tej perspektywy po prostu trzeba poczekać na ewentualne, hipotetyczne na razie sygnały słabości, natomiast wybicie trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, cztery tysiące dwanaście wygenerowałoby nam sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Bardzo ciekawa sytuacja natomiast na indeksu, na indeksie Nasdaq w skali tygodniowej.
I tutaj na dwie kwestie będę chciał zwrócić uwagę. Pierwsze takie zagrożenie no to jest naruszenie dość ważnego węzła podażowego trzynaście tysięcy osiemset siedem, trzynaście tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery, objęcie bessy, no i silna reakcja ze strony sprzedających. Ale dzisiaj przede wszystkim chcę tutaj wyeksponować ten przedział dwanaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć, dwanaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden. Bardzo ciekawa zapora popytowa, która została skonstruowana zarówno na bazie technik Fibonacciego, jak i klasycznego podejścia. Strefa respektowana, gdzie możemy wprowadzić kilka istotnych zniesień, na przykład osiemnaście i sześć, trzydzieści osiem i dwa. Proszę zwrócić uwagę na element symetrii, czyli długość tego wykreowanego ruchu spadkowego jest bardzo podobna jak poprzedniej korekty spadkowej i to jeden do jednego też gdzieś mniej więcej wypada właśnie w omawianym klastrze popytowym. Proszę zwrócić uwagę na dolną linię kanału, kolor zielony, median line. No, trudno tak naprawdę skonstruować bardziej wiarygodną zaporę popytową. Stąd wniosek, że, czy też taka konkluzja, że dopiero wybicie tak charakterystycznego i co istotne respektowanego przecież w tej chwili węzła popytowego wygenerowałoby nam sygnał słabości. Na razie popyt ma przewagę, co do tego nie ma wątpliwości, pomimo tego silnego ruchu spadkowego, pomimo naruszenia oporu trzynaście tysięcy osiemset siedem, trzynaście tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery, kupujący jednak z dużą determinacją bronią pierwszego wsparcia technicznego. Gdyby doszło do jego zanegowania, to też popyt tak naprawdę ma w zanadrzu, mówiąc w cudzysłowie, bardzo cenny atrybut w postaci potencjalnego prowzrostowego i co istotne symetrycznego układu A, B, C, D z projekcjami wypadającymi tutaj w przedziale jedenaście osiemset sześćdziesiąt siedem, jedenaście dziewięćset dwanaście. Kolejna arcyciekawa zapora popytowa, również skonstruowana przy pomocy techniki grupowania zniesień, jak i klasycznego podejścia. No ale co najważniejsze, ta strefa posiada wzmocnienie w postaci wymienionego przed momentem, oczywiście na razie tylko hipotetycznego układu prowzrostowego A B C D. Więc z punktu widzenia ujęcia średnioterminowego dopiero przełamanie takiej, takiej zapory popytowej, tak charakterystycznego wsparcia, czyli negacja układu A B C D, no, byłaby już ewidentnym sygnałem słabości, co najpewniej no, przerodziłoby się, czy też znalazło odzwierciedlenie w postaci kolejnej silnej podfali spadkowej. To jest także zasada zmiany biegunów, czyli mniej więcej ten rejon cenowy, nawiązanie do tych poprzednich maksimów, powinien teraz pełnić rolę wsparcia technicznego. No ale to na wypadek, gdyby popyt no, nie zdołał ostatecznie, na razie czyni to z dość dużą dość dużą swobodą nie zdołał wybronić strefy dwanaście sześćset sześćdziesiąt pięć, dwanaście siedemset siedemdziesiąt jeden. Oczywiście powrót indeksu ponad opór trzynaście osiemset siedem, trzynaście dziewięćset czterdzieści cztery no, byłby, byłby pokazem siły kupujących, no i korespondowałby jednak cały czas z dominującym w ujęciu średnioterminowym trendem wzrostowym. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o indeks Nasdaq. Są pewne zagrożenia, bo jednak naruszenie ważnego oporu, no ale z drugiej strony na razie nie mamy tego sygnału potwierdzającego w postaci wybicia pierwszej zapory popytowej FIBO, która już od kilku tygodni pełni nieprzypadkową rolę na wykresie. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję. Oczywiście korzystając z okazji chciałbym życzyć Państwu zdrowych, spokojnych świąt. No i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Dziękuję.